27 października. W rękach Twoich są czasy moje. Psalm 31, werset 16. Stając się naśladowcami Baranka, wszyscy poświęceni słudzy Pana oddali swoje życie na ofiarę. Jeśli cały czas realizują swoje poświęcenie, w każdej chwili będą gotowi dopełnić tę ofiarę zgodnie z wolą Pana oraz środkami i sposobami, na jakie Jego opatrzność zechce dozwolić. Poświęceni Panu powinni pamiętać, że ani jeden włos nie spadnie z ich głowy bez wiedzy i pozwolenia Ojca. A postawa ich serca powinna być taka, jaką wyraził nasz drogi Odkupiciel. Czyż nie mam pić kielicha, który mi dał Ojciec? Słowa ich serca powinny być takie, jak wyraził poeta. Jestem kontent z losu swego i kierownictwa ręki Pana mego. Słowa te są prawdziwe w odniesieniu do całego Kościoła i jego poszczególnych członków. Bóg ma właściwy czas na wszystkie rzeczy związane ze swoim planem. Dostrzegamy wspaniałe zarysy czasu wyznaczające doświadczenia Kościoła. W szczególny sposób potwierdzają to równoległe dyspensacje, wypełniając się w każdym szczególe dokładnie co do dnia. Bóg nie dozwala na najmniejsze opóźnienie w zarysach czasu odnoszących się do Kościoła. Tę samą troskę przejawia wobec poszczególnych jego członków. On przygotowuje każde doświadczenie, osiągnięcie, zadanie i przywilej w czasie, który przynosi Jemu największą chwałę, a im pożytek. Pytania. Jakie były w tym tygodniu doświadczenia związane z tym tekstem? Jak zostały przyjęte? Jaki był ich wynik?
Równoległe cytaty. 27 października. List do Galacjan, rozdział 4, werset 4. Lecz gdy nadeszła pełnia czasu, Bóg posłał swego Syna zrodzonego z kobiety, zrodzonego pod prawem. List do Rzymian, rozdział 5, werset 6. Chrystus bowiem, gdy jeszcze byliśmy słabi, we właściwym czasie umarł za bezbożnych.
Księga Daniela, rozdział 9, wersety od 24 do 27. 70 tygodni wyznaczono nad Twoim ludem i Twoim świętym miastem na zakończenie przestępstwa, na zgładzenie grzechów i na przebłaganie za nieprawość, na wprowadzenie wiecznej sprawiedliwości, na opieczętowanie widzenia i proroctwa oraz na namaszczenie Najświętszego. Dlatego wiedz i zrozum, że od wyjścia nakazu o przywróceniu i odbudowaniu Jerozolimy aż do księcia Mesjasza będzie 7 tygodni i 62 tygodnie. Zostaną odbudowane ulica i mur, ale w czasach trudnych. A po tych 62 tygodniach zostanie zabity Mesjasz, lecz nie za siebie. A lud księcia, który przyjdzie, zniszczy miasto i świątynię. I jego koniec nastąpi wśród powodzi i do końca wojny są postanowione spustoszenia. Utrwali przymierze z wieloma przez jeden tydzień, a w połowie tego tygodnia sprawi, że ustanie ofiara spalana i ofiara z pokarmów, a przez mnóstwo obrzydliwości uczyni spustoszenie aż do końca i wyleje się to, co postanowione, na tego, który ma być spustoszony. Księga Daniela, rozdział 12, wersety od 11 do 13. A od tego czasu, kiedy zostanie zniesiona ofiara codzienna i będzie postanowiona obrzydliwość spustoszenia, upłynie 1290 dni. Błogosławiony, kto doczeka i dojdzie do 1335 dni. Ale ty idź swoją drogą do końca. Odpoczniesz i pozostaniesz w swoim losie przy końcu dni. Ewangelia Łukasza, rozdział 23, werset 46. Wtedy Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam mego ducha. Gdy to powiedział, skonał. Ewangelia Jana, rozdział 13, werset 1. A przed świętem Paschy Jezus wiedział, że nadeszła jego godzina, aby przeszedł z tego świata do Ojca, umiłowawszy swoich, którzy byli na świecie, umiłował ich aż do końca. Ewangelia Jana, rozdział 17, werset 1. To powiedziawszy, Jezus podniósł swoje oczy ku niebu i rzekł: Ojcze, nadeszła godzina. Uwielbij swego Syna, aby też Twój Syn uwielbił Ciebie.
Dzieje apostolskie, rozdział 1, werset 6. Tak więc zebrani pytali go: Panie, czy w tym czasie przywrócisz królestwo Izraelowi? Pierwszy list do Tymoteusza, rozdział 2, werset 6. Który wydał samego siebie na okup za wszystkich, na świadectwo we właściwym czasie. Pierwszy list do Tymoteusza, rozdział 6, werset 15. Które we właściwym czasie ukarze błogosławiony i jedyny władca, Król królów i Pan panów. Pierwszy list Piotra, rozdział 2, werset 23. Który, gdy mu złorzeczono, nie odpowiadał złorzeczeniem, gdy cierpiał, nie groził, ale powierzył sprawę temu, który sądzi sprawiedliwie. Księga Objawienia, rozdział 6, werset 11. I dano każdemu z nich białą szatę i powiedziano im, aby odpoczywali jeszcze przez krótki czas, aż dopełni się liczba ich współsług i braci, którzy mają zostać zabici jak i oni. Księga Objawienia, 11 rozdział, werset 2 i 3. Lecz dziedziniec zewnętrzny świątyni wyłącz i nie mierz go, gdyż został dany poganom. I będą deptać święte miasto przez 42 miesiące. I dam władzę dwóm moim świadkom, którzy będą prorokować przez 1260 dni ubrani w wory. Księga Objawienia, rozdział 14, werset 15. A inny anioł wyszedł ze świątyni, wołając donośnym głosem do tego, który siedział na obłoku: Zapuść swój sierp i żnij, gdyż nadeszła dla ciebie pora, abyś żął, bo dojrzało żniwo ziemi.
95. W rękach Twoich. Ojcze, wiem, że jest mi wydzielone życie moje całe i nie boję się zmian w nim oglądać, wielkie są czy małe. Ale proszę, Panie, aby rozum mój Tobie gotów był dać chwałę. Proszę też o miłość pełną wdzięczności, o ciągłe mądre czuwanie, by przyjąć zadowolonych z radością, by otrzeć łzy płaczącym, Panie. I o serce proszę sobą niezajęte, by drugim nieść bólu uśmierzanie.
Woli niecierpliwej nie pragnę, niosącej życia rozchwianie, szukającej przede wszystkim wielkich spraw, patrzącej tylko na tajemnicy rozwiązanie. Chcę, abyś czynił ze mną jak z dzieckiem, kierując tam, dokąd mam iść, Panie. Proszę Cię o siłę na każdy dzień. Nikomu, kto prosi, odmówione nie będzie. Proszę o rozum, który o życie stara się przyszłe, który miejsce przy Tobie, Panie, zdobędzie. Zadowolę się maleńkim miejscem, jeśli tylko Ty uwielbiony przy mnie będziesz.